Las Piastowski kłania się w pas swoim obrońcom. Nazywam się Piotr Stermer, jestem rzecznikiem ruchu obywatelskiego o nazwie Nie dla budowy obwodnicy przez...
E, Proszę Państwa, super, że jest nas tutaj tak dużo. To widać, że las piastowski jest dla nas bardzo ważny i że chcemy, żeby nikt nam go już nigdy nie odbierał.
Pojawia się tendencyjne, manipulacyjne według nas pytanie. Może zaproponujemy nasze pytanie referendalne, które brzmiałoby na przykład tak. Czy tylko dlatego, że Unia Europejska chce częściowo to sfinansować, jesteś za budową drogi, co do której, co do sensu powstania której nie wypowiedzieli się żadni specjaliści, nie ma żadnych opinii ani ekspertyz, a która bezpowrotnie zniszczy jeden z najpiękniejszych obszarów zielonych tego miasta? No to teraz zwracam się dobitnie do wszystkich kandydatów, od lewa do prawa i od prawa do lewa.
Uważam, że ten las piastowski powinien być zachowany. Wycina się bardzo dużo koło Zielonej Góry lasów. Naprawdę. Ja jeżdżę rowerem, bardzo dużo jeżdżę rowerem i widzę, co się dzieje. Jeszcze dwadzieścia lat temu mieszkałam przy te, te teraźniejszej trasy północnej i mieszkałam praktycznie w lesie. W tej chwili to już nie jest las. I tak samo będzie tu. Za dwadzieścia lat tego lasu już nie będzie po prostu. I musimy chronić to, co nam zostało, mądrze to chronić.